Cześć, witam serdecznie. Jestem teraz nad morzem pomiędzy Gdynią Orłowo a Sopotem i tutaj widać, że statkiem płyną już na święta do Polski banany, pomarańcze i różne inne owoce cytrusowe, egzotyczne. Niedługo ten statek dopłynie już do portu i będzie wszystkie te owoce będą z kontenerów rozpakowywane i po całej Polsce będą rozwożone te wszystkie cytrusy i owoce egzotyczne z tego statku będą rozwożone po całej Polsce i będą do kupienia we wszystkich sklepach. Także na święta będziemy mieli i pomarańcze, i cytryny, i banany, i wszystkie inne egzotyczne owoce. Także super fajnie. Pozdrawiam wszystkich i na razie, cześć.